Co ty robisz? Co ty robisz? W tym momencie idziesz na karę.
Ale za co, tatusiu?
O kuźwa, już ty wiesz za co ty. Przecież ty masz już 5 lat, zachowujesz się, jakbyś nie miał mózgu.
Przepraszam, tatusiu.
O kuźwa, przepraszam. To twoje przepraszam. Ty. Aj, ty zobaczysz, ty. Przyjdzie matka, to zobaczysz.
Mogę już zejść?
Będziesz tam siedział przez 10 minut.
Dobrze, tatusiu. Się kuźwa nabawiłem. 10 minut kary. Przecież ja nawet nie wiem, ile to jest 10 minut. Nie wiem, tyle, może tyle, ja nie wiem. Pewnie dlatego, bo nie mam mózgu. Wzięła mnie mamusia bez mózgu, urodziła, teraz to taki żyje. A może sportowcem będę, bo bez mózgu lżejszy, szybszy? Aha. Nie wiadomo. 10 minut. A jak już 10 minut minęło i o mnie zapomnieli, idę sprawdzić.
10 minut.
Czyli mam czas.
Ile razy mam powtarzać?
Ile razy? Raz, dwa, pierdyliard. Nie znam się na liczbach. Kuźwa, no. Przecież ja nawet nie wiem, za co mam karę. No, wylewam sobie spokojnie mleko w kuchni na podłogę. No kałuża mleka, no na pół kuchni, a tatuś krzyczy, co ty robisz? Co ty robisz? Jak to co robię? Wylewam mleko, ślepy jesteś? Ja mam wrażenie, że dorośli mają problem ze wzrokiem. Co bym nie zrobił, zawsze słyszę, co ty robisz? Zbiłem żerandol, no huk taki, co ty robisz? Dłubie w nosie, no koza ledwo przez dziurę przechodzi, beczy. Co ty robisz? Tak ostatnio sam się umyłem, ubrałem i posprzątałem w pokoju, nagle cisza. Wszyscy wszystko widzą, cud!
Kuźwa, no cała podłoga mleka.
O, w końcu zauważył.
I wybij sobie z głowy słodycze.
Wybij z głowy. Te ich śmieszne zakazy słodyczy. Na szczęście jest babcia Halinka. Mój sprawdzony dealer. Masz w nosie lizaczka, tylko proszę nie mów nic rodzicom, bo będę miała przypał. <laughs> Babciu. O Jezu. Jakie to dobre jest.
Babcie są najlepsze, babcie są najlepsze. Dlaczego babcie nie mają dzieci? No przecież gdyby babcia mnie urodziła, to ja miałbym wszystko, co bym chciał. I rodzicom bym nie przeszkadzał. Ale czekaj, Krzysiu, stój. Przecież gdyby babcia mnie urodziła, to ja byłbym swoim ojcem. A gdybym był swoim ojcem, to moja babcia byłaby wtedy moją teściową. O, już tak kolorowo by nie było. Ciekawe, ile już minęło z tych 10 minut. Pewnie ze 3 godziny, jak nic. No co ci dorośli mają z tym zegarkiem? Oni się non-stop śpieszą, a nigdy nie mają czasu. <laughs> Najbardziej z rana lubię z rodzicami zabawę w przez ciebie, gówniarzu, spóźnimy się do pracy. Jakoś w weekendy się nie chcą bawić. Mamusia zakłada mi spodnie, a ja cyk mnie w tą nogawkę. Mama się odwraca, a ja już biegam po całym domu z siurdalem na wierzchu. Mama mnie łapie. Na siłę zapina mi spodnie, a ja, mamo, siku mi się chce. I to jest hasło, na które każdy rodzic blednie. Normalnie to hasło anuluje wszelkie zakazy. Podobno mówią, że na autostradzie nie wolno się zatrzymywać. Warszawa, Łódź, 6 razy. Czekam tylko, aż tatuś minie stację. Mamo, siku mi się chce. No to nie mogłeś 100 metrów wcześniej powiedzieć? Wtedy mi się nie chciało. To ci mówiłam, nie pij tyle, bo będziesz sikać. No i tylko moja mama wie, że jak się pije, to się potem sika. I zawsze przewiduje, ona jest wróżką. I te ich porównania. Zobacz, Krzysiu, zobacz. A Zosia już zjadła, a ty? Co mnie obchodzi Zosia? Była głodna, to se zjadła. Jak ja mówię, mamusiu, nie pójdę jeszcze spać. Zobacz, Zosia jeszcze nie śpi, ale ty nie jesteś Zosia. Będziesz mądry? Ja jeszcze mózgu nie mam, to nie takie proste jest wszystko. Mamusiu, jeszcze chwilę, no. Ale zobacz, Krzysiu, no, w telewizji rybka mini mini już śpi. Mama, ale ja nie jestem rybka. I to już nie działa, to już nie działa. Mamusiu, a wy co będziecie robić? I nagle mama taka czerwona się zrobiła. Jak ta rybka. Patrzy na tatusia, tatuś... My po prostu tutaj z tatusiem. Przestań się śmiać, głupio. Dziecko, przestań się śmiać. My po prostu tutaj razem będziemy <laughs> patrzeć, czy rybka mini mini śpi.
Okej, idę spać. Wstaję sobie elegancko wyspany, 4:00 rano. Mama! Mama! Ojej, Krzysiu, co się drzesz, no? Idź spać, zmęczeni jesteśmy. Ojej, to trzeba było się całej nocy na rybkę nie gapić. Tatusiu, do łóżka smarkaczu. Ale tato, siedź cicho, bo przyjdzie Zdzicho. I się kuźwa zamknąłem, nie znam Zdzicha. Jak mi przyjdzie klocki podpieprzy? Ale nie wytrzymałem. Tatusiu, do łóżka, gówniarzu. I tutaj tatuś wytacza najcięższe działa. Gówniarzu, albo idziesz spać, albo liczę do 3. Raz. I tu na razie spokojnie, mówię, nic się nie dzieje. Dwa. I tu nie ukrywam, że serduszko zaczęło mi troszeczkę szybciej bić. I ostatnie moje słowo, nie powtórzę go na nowo. Pas, pas, idę spać, tatusiu. Kuźwa, ciekawe, co jest po trójce. Pewnie przychodzi Zdzichu. Jak nic. Oni po prostu mają jakiś problem ze snem. Mi się wydaje, że rodzice w nocy nie gapią się na rybkę. Oni robią coś innego. Chodźcie, wam powiem, bo wszystko wiem. Chodźcie, sobie wszystko powiem. Oni robią podkop. Też się zdziwiłem. Przysięgam, podkop. No co róż w nocy słyszę. Głębiej, mocniej, szybciej. Zmiana, teraz ja na górze. Wiem! Następnym razem jak to usłyszę, wezmę łopatkę i pomogę. <laughs> Się ucieszą. Trzeba słuchać rodziców, choć czasem ich nie rozumiem. Ostatnio mamusia pyta mnie, Krzysiu, nie zjadłbyś loda? Puh. I łamigłówka logiczna. Pierwsza myśl, tak, ale tak nie zjadłbym? Czyli nie, nie, nie zjadłbym, czyli tak zjadłbym. Mówię nie, a ona nie, to nie.
I po lodzie! A dobry z bitą śmietaną był, tyle brakowało, tyle brakowało. Kuźwa, no ale nuda, no. Dobra, czas skończyć tę karę. Tatuś! Tatuś!
Co chcesz?
Siku mi się chce!
No to szybciutko, szybciutko, koniec kary.
<laughs>